Siemanko, po raz kolejny kupiłem części do mojej chyba już kończącej się powoli piździnki. Niedługo przeprowadzę remont tłoka. W sumie znaczy wymienię tłok z pierścieniami, przy okazji zawory. Tłoczek oczywiście pięćdziesiątka. Nie lubię katować. Jak zawory, to i uszczelniacze zaworów kupujcie z gumką, bo są dużo lepsze. Bynajmniej dłużej wytrzymują te. Sworzeń. Niedługo szykuję u mnie się rozmiana łańcuszka rozrządu, no to już sobie kupiłem na zapas. Proste. Pierścienie. Ślizg górny. Bo mi się wytarł zdeczko. To już będzie trzeci. Na budziku sześćdziesiąt sześć tysięcy dwieście kilometrów. Tuleja wariatora. Wariator dzisiaj wymieniam zaraz. Nie wiem, co to za firma. trzydzieści chyba osiem złotych kosztowało. Chińczyk. Widzę napisy chińskie. Ciekawe. Wypadł. Wygląda jak seria. Muszę wymienić, bo już jeżdżę na awaryjnym sporo czasu. Wiatraczek. Przeciwtalerz wariatora. I nieszczęsna linka, która mi się kończy. To będzie chyba już z jedenasta do licznika. Nowa para pasuje z rozciętą końcówką. Kto wapora ma, ten wie. Jeszcze zakupiłem pływak, który już wymieniłem. No i co? Nic. Zobaczymy, jak to będzie działać na motoskutery kropka p l, skutery północ kropka p l. Dam znać z czasem, jak to wytrzyma dosyć długo, przeważnie wariator. Ostatnio trafiałem na wariatory, które wytrzymywały od dziesięciu do dwunastu tysięcy. To i tak jest dobrze, jak za tak śmieszne pieniądze. No. To na tyle. Do następnego razu. Subskrybować kanałek, żeby nie pominąć. No. Nara.